Cyk, pyk, cyk, pyk, cyk, pyk. Dzień dobry. Dzisiaj zaczynam od końca, bo chciałam coś zmienić. No nie liczę na to, że zmienią się komentarze na kanale Bryki Dagmary, ale o tym sza, no comments, zero komentarza. Komentarze świadczą o komentujących, <laughs> więc zapraszam Was na kanał Bryki Dagmary, dlatego że mam dzisiaj bardzo ciekawy samochód. Samochód, który kosztuje w tej wersji, w wersji testowanej 333 850 zł dokładnie. Za co i czy warto, o tym będę Wam opowiadać, ale na pewno warto tutaj powiedzieć to, co zawsze mówię na końcu, czyli o zaletach tego samochodu. Kapitalnie wygląda. Świetnie wygląda. Świetnie się też go prowadzi ze względu na układ jezdny, który jest tak skonstruowany, że ten samochód po prostu gubi swoją wagę. O wadze też jeszcze będzie. Jest to samochód, który jest w najwyższej wersji Laurin and Klement, więc kiedy wsiadam na pokład Skody Enyaq Coupé 85X, <laughs> to mam wrażenie, jakbym siedziała w samochodzie klasy premium, czyli na przykład w BMW, w Audi, czy choćby w Mercedesie. I poważnie Wam mówię, że to wszystko, co dzieje się w tym samochodzie, powoduje, że ja mam takie wrażenie, że siedzę sobie po prostu w samochodzie wyższej klasy. No dobrze, ale gdybyście na przykład Wy zauważyli coś więcej na pokładzie tego samochodu, to bardzo Was proszę o komentarze w kwestiach merytorycznych. Będzie mi bardzo miło, bo akurat tak się składa, że ten samochód mam wyłącznie na 4 dni. Staram się jeździć nim naprawdę bardzo, bardzo dużo, tyle ile się da, ale prawdopodobnie wszystkiego nie zauważyłam. Więc jeśli cokolwiek wpadło Wam w oko, ucho, czy w oko i ucho? <laughs> Zdecydowanie piszcie w komentarzach pod tym filmem. A tymczasem zajrzyjcie, obejrzyjcie, za chwilę będę opowiadać o szczegółach. No to jak mogę, to jeszcze coś Wam pokażę, bo zapomniałam. W ogóle Skoda to oczywiście Simply Clever, mądre, sprytne rozwiązania. No i na pokładzie praktycznie każdej Skody mamy skrobaczkę w baku paliwa. Tutaj nie ma baku paliwa, więc nie ma skrobaczki, ale mamy... No come on, nie zamykaj się, jak ja się na ciebie otwieram. Otwórz się, proszę cię bardzo. Ja kluczyki mam w kieszeni, więc powinno teoretycznie się otworzyć, bo to bezkluczykowy dostęp. I mamy... Mamy?
Parasolkę ktoś ukradł! <laughs> Oddawać! To jest własność Skody Polska. Jak to możliwe? No come on, no. Słuchajcie, prawda jest taka, że tutaj nie ma. Ktoś sobie zabrał, pożyczył, nie wiem, zapomniał oddać, ale z drugiej strony, od strony kierowcy jedna jest, więc <laughs> jakby była potrzebna, nie będzie tak źle. To są takie ciekawostki, takie małe rzeczy, które cieszą na pokładzie Skody. Na przykład Enyaq 85X. Po czym poznać z daleka, że jedzie Skoda Enyaq 85X i jeszcze na dodatek w kupecie i że jest to nowa wersja po liftingu. No jest kilka takich smaczków, elementów, które są na tym pokładzie i widać z daleka, że jest to właśnie nowy Enyaq, a nie ten poprzedni. Ale zanim o tym powiem, to wspomniałam o wartości 85X. Wcześniej była 80. Czy to znaczy, że mamy na pokładzie nowy akumulator? Nope. <laughs> Mamy taki sam akumulator jak był, czyli 77 kWh netto. Natomiast mamy tutaj dwa nowe silniki na tylnej osi, czyli w sumie lepsze zarządzanie akumulatorem, a to wpływa przede wszystkim na wydłużenie zasięgu tego pojazdu i też na szybsze ładowanie. Dobra, ale co wyróżnia Enyaqa Coupé w tej nowej wersji? To przede wszystkim sporo chromu, a chrom wiadomo dodaje charakteru, jakoś tak, nie wiem, mamy wrażenie, że jesteśmy na pokładzie samochodu, który jest super premium, wiecie, no zobaczcie, mamy tutaj dookoła chrom, dookoła atrapy chłodnicy. To jest jedna rzecz, która wyróżnia, ale mamy też nowe wloty powietrza, one są aktywne. Tutaj jest satyna, a tutaj mamy chrom. I znowu to jest ten elegancki akcent na początku tego, na przedzie tego samochodu. Jezu, co tu się <laughs> dzieje, co po prostu jakiś kosmos. Zaczęliśmy nagrywać Enyaqa i teraz nagle wszyscy tutaj do nas przyjeżdżają i zaglądają. Piękne ma lampy, ale lampy się nie zmieniły. To jest wszystko to samo, czyli Skoda Crystal Lightning. 21-calowe obręcze kół ze stopów lekkich metali, co jest fajne. To nie, znaczy, co jest niefajne, to trzeba dokupić, bo to nie jest w opcji. W opcji są dwudziestki, ale na dwudziestkach, jedynkach wygląda miodzio. To jest najwyższa wersja. Naprawdę czuć to, kiedy wsiada się na pokład tego samochodu. Mamy zupełnie inne materiały i jest tak jakby bardziej luksusowo. Poważnie. No dobrze. Mamy chrom tutaj.
Przy szybach. Mamy jeszcze jeden element, który też jest bardzo ciekawy. Znowu trochę satyny w tylnym zderzaku. I też, zobaczcie, chrom oczywiście, że jest. Dobrze, należałoby teraz powiedzieć dwa słowa na temat wymiarów tego pojazdu. 4,65 długości, 1,88 m szerokości, 1,62 m wysokości prawie i rozstaw osi 2,77 waga tego pojazdu. No oczywiście zawsze przy elektrykach ta waga jest troszeczkę wyższa, 2,750. Tak, i to wszystko razem wziąwszy składa się na pojazd, który dzisiaj testuję. Nie będę stopniować i oceniać, sami ocencie. Później Wam opowiem o wrażeniach z jazdy, ale najpierw zajrzyjmy do silnika, czyli do akumulatora. Zobaczymy, co tam elegancko, jak to wszystko wygląda i czy w ogóle wygląda. Jeszcze nie zaglądałam, słowo harcerki. Już wiecie, że mamy dwa nowe silniki na tylnej osi. Aha. W ogóle to jest tył napęd, ale właśnie, czy to <laughs> znaczy, że mamy większy akumulator? Nie, nie mamy większego akumulatora. Akumulator ma tę samą pojemność co w poprzedniku, czyli 77 kWh netto. Ale zmieniły się wartości i to jest bardzo ciekawe, bo ten samochód jest po prostu mocniejszy. Co to oznacza? Wcześniej Enyaq miał 204 konie mechaniczne i 300 Nm, a dzisiaj ma 286 koni mechanicznych i 545 Nm. Co się przekłada w prostych obliczeniach, że 0-100 robi w 6,6 sekundy. Naprawdę, jak na taki duży samochód, to jest niewiele, tak uważam. Poza tym kompletnie gubi moc, gubi wagę ten samochód, nie gubi mocy, nie, nie, nie. Gubi wagę ten samochód, a to wszystko dzięki układowi jezdnemu, o nim jeszcze będę opowiadać. Sami zobaczycie, jak fajnie trzyma się drogi, jak świetnie współpracuje z kierowcą ten układ jezdny, w ogóle cały samochód. Mamy tutaj też taką fajną możliwość podgrzewania akumulatora, to znaczy można to zrobić ręcznie z pozycji ekranu, znaczy tam sobie klikniecie i już się podgrzewa, albo jak podjeżdżacie na ładowarkę, no to robi się to automatycznie. Aha, jest jeszcze możliwość regulowania twardości zawieszenia, co też niezwykle ważne, tak myślę, przy tym pojeździe. Najszybciej pojedziemy nim 180, ale oczywiście wiadomo, nie w Polsce, tylko na niemieckiej autostradzie. Cała informacja na temat specyfikacji tego pojazdu będzie także pod filmem, więc gdybyście mieli jakiekolwiek tutaj wątpliwości, to proszę wrócić. Jakie to ciężkie! <laughs> Zmachałam się troszeczkę. <laughs> Policja też. <laughs> Nie, nie będę ich zaczepiać.
Karowa, a ruch jak przy Marszałkowskiej. No trudno. Mam nadzieję, że się przebije z tymi informacjami do Was, które jeszcze dla Was mam. A propos nowego Enyaqa Coupé. Nie powiedziałam o tym, że spadający dach, ale coupé, no to chyba wszyscy wiedzą, że mamy tutaj opadającą linię dachu. Po raz pierwszy, nie wiem, czy to zwróciliście na to uwagę, czy wiecie o tym, po raz pierwszy na pokładzie Enyaqa pojawia się bezkluczykowy dostęp. I to jest super fajne, bo odchodzicie od samochodu, zamyka się, podchodzicie do samochodu, otwiera się i wsiadacie do środka. I to jest super okej. Pod warunkiem, że nie macie głupiego nawyku rozmawiania przez telefon i chodzenia wokół samochodu, bo wtedy będzie cyk, pyk, cyk, pyk, cyk, pyk. To może trochę przeszkadzać, ale nie musi, o, <laughs> na przykład w taki sposób. Natomiast fajne jest to, że po raz pierwszy na pokładzie Skody Enyaq Coupé mamy do czynienia z bezkluczykowym dostępem. Otwieram drzwi, patrzę w środku jakby luksusowo, no to jest wersja Laurin and Clement, więc mamy tutaj wysokiej jakości materiały, ale zobaczcie na to, na górze jest luksusowo, nie? Mamy piękny materiał. Tutaj jest materiał, o tu, a tutaj już plastik. I to taki plastik, no ale dobrze. Słuchajcie, ten samochód nie kosztuje pół miliona, tylko kosztuje 333 tysiące tej najwyższej wersji. Właściwie tam można drobiazgi jeszcze dokupić, ale no, na mnie robi wrażenie. Powiedziałam Wam na samym początku, że kiedy wsiadam do tego samochodu, to czuję się, jakbym była na pokładzie Mercedesa, Audi czy choćby BMW. No i tak rzeczywiście jest. Zobaczcie. Mamy oczywiście system multimedialny i nowy system operacyjny, który też jest bardzo fajny, bo wszystko to, co dzieje się na tym, no w sumie idealnie skrojonym ekranie. <laughs> Przepraszam, zabrakło mi słowa, wstałam dzisiaj o 4:30, sorry. Wracając do materiałów, mamy wykładzinkę tutaj o elegancko w środku, w drzwiach. Tu mamy wszędzie głośnik idealny, otwieramy sobie bagażnik jednym małym przyciskiem. Uwagę zwraca kilka elementów, choćby ten tablet, który obsługuje się bardzo prosto, jest responsywny, jak to się mówi, bardzo szybko reaguje na polecenia kierowcy, super. Mamy dwuramienną kierownicę, to jest jeszcze cały czas rzadkość i taki haczyk mały, bo wydawało mi się, że na przykład w kierownicy może być Ta rolka do tego, żeby zrobić głośniej, żeby zrobić ciszej. Nic bardziej mylnego, jak mawia klasyk. To jest do obsługi tego małego zegara, który jest przed oczami kierowcy i powiem Wam, i przed kierownicą, i powiem Wam, że to jest super. Bo te zegary, mimo że są elektroniczne, jak wiecie, jakby niespecjalnie lubię elektroniczne zegary, te mi nie przeszkadzają. Są niewielkie, jest świetny head-up, który ma tylko potrzebne informacje, nic ponad to, co jest nam potrzebne podczas jazdy. No i też fajnie wyprofilowana jest ta deska rozdzielcza. Nie ma tutaj niczego, co nam się nie przyda podczas jazdy albo podczas użytkowania tego samochodu. I teraz tak, mamy rząd przycisków, otwieranie, mamy światła awaryjne, mamy asystenta, mamy parkowanie i mamy tutaj dźwignię zmiany biegów, czyli dźwignię, która pomaga nam w wyborze kierunku jazdy. Ona jest maleńka. I to nie jest zarzut, absolutnie. Natomiast strasznie mi brakuje tutaj na pokładzie tego guzika P. Ja wiem, że to jest samochód elektryczny, ale akurat tutaj mi tego brakuje, bo mamy tak, start, stop engine, nie? I niby teoretycznie jest to odpalenie samochodu, chociaż w sumie samochód jest odpalony w momencie, kiedy usiądziemy całą swoją wagą na fotelu kierowcy. Wtedy możemy już tylko wcisnąć pedał hamulca i wybrać sobie kierunek jazdy. Czasem jest tak, że zaparkujesz na chwilę, żeby, nie wiem, coś sprawdzić w nawigacji na przykład, albo musisz się zaparkować na moment, żeby coś wyjąć, sprawdzić, nie możesz tego robić podczas jazdy i właśnie wtedy brakuje mi tego przycisku P. Musisz po prostu wyłączyć samochód albo ustawić na neutral. Ok, to jest ok, ale akurat tego przycisku mi brakuje. No tak mam, dobra, nieważne. <laughs> Ważne jest to, że możecie sobie regulować tutaj cup holdera, mniejsze, większe, mamy ładowarkę pokładową. Znowu tutaj też jest ciekawostka, ładowarka pokładowa, która nie podgrzewa telefonu, tylko go po prostu ładuje. Jest taka mała półka na różne gadżety, między innymi na telefon i to jest ok. Ja uważam, że tego typu rzeczy się przydają. Duży, jak to w Skodzie, i głęboki podłokietnik z takim tutaj organizerem, który się przydaje. No i gigantyczne okno dachowe, którego się oczywiście nie otwiera, bo jest to panoramix, ale no jest fajne. To i też dzięki temu, że mamy tutaj taką specjalną powłokę, nie grożą nam promienie UVA, UVB, itp. itd. Duży schowek przed kierowcą. No i też elegancko zaznaczona tutaj linia całego kokpitu. Czy ja o wszystkim powiedziałam? A nie, nie powiedziałam Wam o jednej fajnej rzeczy. Słuchajcie, nie lubię. Na przykład w Volkswagenie denerwuje mnie takie ustawianie głośności radia, a to jest kapitalne, to działa to naprawdę świetnie. Zobaczcie.
Niezależnie gdzie jesteście, chcemy zrobić głośniej, czy na której pozycji chcemy zrobić ciszej, wyciszamy, cyk, robimy głośniej, głośniej, proszę bardzo, ciszej, ciszej, ekstra, super. Jeśli chodzi o rząd przedni, już chyba wszystko wiemy. Jak o czymś zapomniałam, to później opowiem. Wsiadamy do tyłu. Czy tylny rząd jest przesuwny? Nie. Ale czy jest wygodny? Tak, w miarę. No, muszę Wam powiedzieć, że sporo jest tutaj miejsca. Podwójna lampka z jednej i z drugiej strony. Mamy też swoją klimatyzację. Ona jest trzystrefowa, jak widzę, tam są dwie strefy, tutaj jest trzecia strefa. No i też mamy, zobaczcie, na podłodze możliwość ustawienia sobie tego pojemnika albo wrzucenia go do bagażnika, jeśli nie jest nam potrzebny, bo podłoga w elektrykach jest płaska, więc możemy sobie wykorzystać tutaj całość do przewożenia trzech pasażerów. A jak mamy tylko dwójkę, dwoje, dwie, dwóch, no to możemy sobie ustawić tutaj, o proszę. Mamy dwa gniazda USB-C, elegancko. Tak, świetnie to wszystko wygląda, naprawdę. No i jeszcze do tego mamy tutaj kieszenie, jedną małą, drugą większą. Tutaj można wsadzić telefon, tu można wrzucić gazetę, jak ktoś jeszcze czyta, a przydałoby się. I też możemy oczywiście położyć fotele i przewieźć coś większego, także kupeta nas tutaj nie ogranicza. Chcecie zobaczyć bagażnik? Ja bym zobaczyła, bo znowu w Skodzie Simply Clever, <laughs> chciałam połączyć dwa słówka. I znowu mamy kilka haczyków, fajnie zapakowane kable, świetnie zapakowane kable, które nie ruszają się i nie latają nam po całym bagażniku. Mamy, o zobaczcie, nawet półeczkę z napisem cargo. Wszystko, co jest potrzebne do zabezpieczenia, żeby nam to nie latało, jest zabezpieczone. I tutaj widzę też trójkąt elegancko. No to takie proste rzeczy od Skody. I tutaj też mamy dodatkowy kabel i nic więcej, bo nic więcej się tutaj nie zmieści. Ale spory jest ten bagażnik. Ja bym się nie czepiała. Jak Wam się podoba wnętrze pojazdu? Jest się do czego przyczepić, czy nie? Czy tylko te plastiki? Hmm? Nareszcie siedzę za kierownicą Enyaqa Coupé po lifcie. <laughs> Cieszy mnie to niezmiernie, bo wystarczy wsiąść za kierownicę i porównać sobie, jak jeździł poprzednik i już macie pierwszy plus, mianowicie to, że ten samochód jest mega stabilny.
Nie ma przechyłów bocznych, nawet jeśli zdarzy Wam się czasem wjechać w zakręt z trochę większą prędkością niż powinno być, a takie sytuacje się zdarzają najlepszym, więc powiem Wam, że tutaj żadnego strachu, że auto gdzieś będzie uciekać na boki, nie ma. Jest świetnie wyważone, jest naprawdę bardzo dobrze skonstruowane. Mamy też tutaj fajną pomoc różnych asystentów. Między innymi jest front assist, który pomaga nam przy dohamowaniu. W takiej niebezpiecznej sytuacji za nas dohamowuje. O, na przykład teraz ktoś mi się wpakował na prawy pas, ale zrobił to dokładnie tak, jak powinno być, ponieważ skręcał w prawo. <laughs> Taka sytuacja. No tak, ale prawda jest taka, że samochód za Was dohamuje w razie jakiejś niebezpiecznej akcji, w razie gdybyście się rozproszyli, gdyby na przykład któryś z samochodów przed Wami zaczął ostre hamowanie, to ten front assist jest od tego, żeby troszkę wspomóc hamowanie i to jest świetne. Poza tym też umówmy się, to bardzo zależy od tego, jakimi jesteście kierowcami, czego Wam potrzeba na pokładzie danego samochodu, jak chcecie, jaką pozycję chcecie mieć za kierownicą. Zawsze najlepiej jest mieć prawidłową, <laughs> wiadomo, ale też każdy z nas jest innym kierowcą i każdy z nas czegoś innego potrzebuje. Jednemu będzie przeszkadzał head-up, inny za head-upem będzie tęsknił, jeśli na przykład będzie podróżował samochodem, który nie ma head-upu. To samo dotyczy wygody foteli. Nie każdemu pasują fotele w Skodzie, nie każdemu pasują fotele, nie wiem, dajmy na to w Volkswagenie, żeby pozostać w jednej grupie motoryzacyjnej. I teraz dla mnie pokład Skody Enyaq jest przykładem pokładu samochodu spalinowego. Jest tutaj kilka przycisków, o których Wam wcześniej opowiadałam, a jesteśmy przyzwyczajeni, nie ma się co czarować, do przycisków. W związku z tym też lubimy mieć te przyciski. Skoda idzie w kierunku marek premium i czuje się to podczas korzystania z takiego samochodu. Co jest najważniejsze w jeździe samochodem elektrycznym? Żeby miał dobry zasięg, żebyśmy nie musieli codziennie zastanawiać się, podłączyć do prądu, czy nie podłączyć do prądu. Ile ja mam tutaj kilometrów? 292. Ten samochód jeździ od wtorku od mniej więcej godziny 13 i właściwie zasnął tylko na czas, nie wiem, 6 godzin do tej pory, a jesteśmy w kolejnym dniu, co zresztą widać po ubiorze, bo trochę jednak <laughs> inaczej wyglądam niż wczoraj. I słuchajcie, powiem Wam, że tutaj jeśli chodzi o zasięg, producent deklaruje 500 kilometrów.
Myślę, że 500 to akurat nie udałoby mi się osiągnąć, zwłaszcza gdybym jechała na przykład mniej ekonomicznie na autostradzie, bo tam zużycie jest trochę większe. Większe znaczy 18, 18,5, 19, a czasami nawet 20. U mnie na wyświetlaczu pokazuje się 16 kWh na 100 km. I to Wam właśnie chciałam powiedzieć, że można zejść w jeździe miejskiej do 15-16 kWh na 100 km i teraz mi się pokazuje 15,9. To znaczy, że jeżdżę w miarę ekonomicznie. Radocha. Jest radocha z jazdy z tym samochodem. Ktoś mi <laughs> ostatnio powiedział, hej, a to chyba Antek, powiedział mi, hej, fajny samochód, gdyby jeszcze dorzucić do niego silnik elektryczny, byłby super. Druga osoba, której wysłałam zdjęcie, bo szuka akurat elektryka i konsultowała się ze mną, pozdrowienia Asiu, jaki samochód elektryczny wybrać. Zapytałam o przedział cenowy i od razu pierwszą rzeczą, jaką powiedziałam, mówię, słuchaj, spróbuj Enyaqa. Spróbuj, umów się na jazdy próbne, bo ten nowy Enyaq w nadwoziu coupé jest naprawdę wart uwagi. I możecie mówić, co chcecie, bo ja wiem, jak się patrzyło do tej pory na markę Skoda, ale wierzcie mi, ja to powtarzam w każdym filmie. I oczywiście zgadzam się z niektórymi komentarzami, że jest jeszcze parę rzeczy do poprawienia, ale oni zrobili gigantyczny postęp i trzeba to podkreślać, bo naprawdę postarali się, robią niezłe samochody, które już dzisiaj mogą się spokojnie zaliczać do marek premium. No gdyby jeszcze tutaj pozbyć się tego plastiku, który nawet nie wygląda za najlepiej, to powiem Wam, że jest naprawdę okej. Nie, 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 to jest przejście dla pieszych, proszę Pana, ja się zawsze na przejściu dla pieszych zatrzymuję, nie ma to tamto. O, dobra, słuchajcie, to tutaj mam zakręt. Mam 40 na godzinę. Zobaczcie, co się dzieje. Kurczę, jak to się trzyma. W ogóle nawet na milimetr mi się nie przesunął. W ogóle nie czułam żadnego przechyłu tej bryły wielkiej zresztą. Nie, no super, super i jeszcze raz super. Nie zamykaj się na klientów, Skodo. Właśnie o to Ci chodziło, żeby otworzyć się na nowych klientów. Oczywiście zawsze zastanawiam się nad tym, czy dany samochód testowany przeze mnie ma jakieś wady, bo każdy je ma, tak jak każdy ma zalety, nawet Dacia Duster. <laughs> Tak myślę, głównie chodzi o cenę. Chociaż no, są amatorzy, nie będę nikogo obrażać, bo nie o to chodzi w tym programie. No słuchajcie, najważniejszą taką wadą tego pojazdu, zwłaszcza dla wszystkich tych, którzy są petrolheadami, jest to, że Skoda Enyaq Coupé 85X jest po prostu elektryczna i nic się nie da z tym zrobić. Nie można zagazować. <laughs> Zdecydowanie. Ale chcę Wam powiedzieć, że to być może jeszcze do tych, którzy Nie lubią samochodów elektrycznych, nie dociera, natomiast jest to jeden z fajniejszych elektryków, którymi miałam okazję pojeździć. Antek, który stoi za obiektywem, mówi, że jest trochę podobny do Tesli. No ja tam z Teslą do czynienia miałam, ale jakoś nie do końca jestem przekonana, być może za mało nią pojeździłam. Ten samochód ma coś na kształt duszy. Tesla, z tego co pojeździłam, do tej pory do mnie nie przemówiła i uważam, że nie ma duszy. A ten samochód rzeczywiście da się lubić. Ma i wady, i zalety. Myślę, że ten test może Wam pomóc w tym, żeby spróbować przejechać tym samochodem i po prostu samemu znaleźć swoje wady i swoje zalety, bo wiadomo, że każdy z nas troszeczkę inaczej podchodzi do każdego samochodu, ale powiem Wam, że no, nawet ten znaczek, który kiedyś niezbyt dobrze się kojarzył, dzisiaj już wygląda na karoserii tych brył jakoś chyba ciekawiej, co? Nie ma obciachu. Taka jest właśnie Skoda.